Bywają takie miejsca, do których się powraca, bo zostawiło się tam najlepszą cząstkę samego siebie. Gdyby je tak połączyć w łańcuszek dobrych spotkań, utworzy się niezła mapa, gwiazdozbiór na niebie. W gorzowskim Na Zapiecku, gdzie czas zdumiony przystaje i gwiazda niejedna spada z wyżyn firmamentu, artyści, podróżnicy, mistrzowie pędzla i pióra dzielą się swym bogactwem ducha oraz talentu. I oto już Barbara obwieszcza wszem i wobec. 15. urodziny wybiły na Zapiecku. Więc spieszą przyjaciele, a gdyby miejsc zabrakło, to z wdziękiem na podłodze siadają po turecku. Niech dalej trwa i pociąga miłością do ludzi i świata, niech aura radosna przenika tłum spodni oraz kiecek, bo liczy się spotkanie z sercem wprost na dłoni, a tylko takie zapewnia wszystkim Zapiecek. Dziękuję.
W ten oto poetycki sposób pani Magdalena Pocgaj z Poznania wprowadziła Państwa w właściwie atmosferę naszego dzisiejszego świętowania. Witam Państwa serdecznie w imieniu Barbary Schroeder, autorki tego pomysłu, który powstał 15 lat temu. Ja nazywam się Hanna Kaup i z ogromną radością stoję przed Państwem, choć oczywiście nie bez tremy, tak jak stałam, nie tutaj, ale na dziesięciolecie w Zapiecku, wtedy, kiedy jeszcze odbywał się w piekarni chlebek. Dziś jesteśmy w Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece Publicznej i będziemy próbować to święto podtrzymywać. Basia jest strasznie zestresowana, chyba jeszcze bardziej niż ja, w związku z tym ogrzejmy ją jakoś tymi brawami.
No właśnie. To ona wymyśliła 15 lat temu koncepcję tych spotkań i to ona zorganizowała i przeprowadziła ich w tej chwili już ponad 200. Prawie tyle samo bohaterów gościło u niej na spotkaniach. Kiedy kilka dni temu zapytałam Basię i co dalej, ona powiedziała po prostu to samo. I za to ogromne brawa. Barbara Chlebek.
Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym zapieckowym spotkaniu, ponieważ wszak dzisiaj jest zapieckowy wtorek. Tak właśnie chciałam, żeby jubileusz odbył się we wtorek, taki zapieckowy. 17 sierpnia 2001 roku w firmie Chlebek przy współudziale mojej wspólniczki Bożeny Gralewskiej-Kieżun oraz pracowników otworzyliśmy klub do spotkań z interesującymi ludźmi. Klub ten stworzyliśmy z dwóch pomieszczeń magazynowych. Wyrzuciliśmy ściankę działową, pomalowaliśmy ściany na ostry, oczywiście pomarańczowy kolor. Postawiliśmy stoliki, nakryliśmy je kolorowymi obrusami, ustawiliśmy świeczniki, wazoniki i dostawiliśmy krzesła, mogliśmy zaprosić pierwszych gości. Z jednej strony są to zapraszani przeze mnie goście, a z drugiej strony są to wierni zapieckowicze, którzy razem ze mną pogłębiają wiedzę, poszerzają swoją perspektywę spojrzenia na wiele spraw, którzy się uwrażliwiają. Proszę Państwa, gdyby nie Zapieckowicze, to klub nie przetrwałby tak długo, więc to spotkanie jest też dla nich, głównie dla nich i bardzo im dziękuję. Bawcie się dobrze, bo myślę, że artystów, których dzisiaj zaprosiłam, że artyści sprawią Wam dużo radości.
Enela menge purane Roma, kaj me gučave tagraja sarčeni, kaj me gučaj dženi kaj lohipa, kaj me gumakre roman selipa, kaj me gučaj dženi kaj lohipa, kaj me gumakre roman selipa. Stare kalači čaves bišilagoj, rakilagoj, sare hale hijoni, bedias laču di veslenge. Nela menge purane Roma, ma amen brosne, kamne terkiša. Stare
No nie dziwmy się, te uściski muszą mieć miejsce. Ja się bardzo cieszę, że Urząd Miasta tak ściska Basię Schroeder. Od 5 lat spotkania odbywają się w ZUO na Zapiecku.
Bardzo miło jest przyjmować podziękowania, szczególnie kiedy się na nie nie zasłużyło. Tak naprawdę to ja chciałbym podziękować pani Basi, że tym, co robi, sprawia, że po godzinach służbowych pewien duch sztuki i romantyzmu pojawia się także w spółce ZUO. Dziękuję.
Kolejną będzie Paweł Schroeder, Przedsiębiorstwo Usług Ekologicznych, prezes. Prezes i osobiście, prywatnie syn Barbary Schroeder. Nie muszę dodawać, że pomaga swojej mamie w prowadzeniu Zapiecka. Czekam.
Proszę Państwa, a teraz muszę Państwu przedstawić moje dziecko, które jest głównym sponsorem, naprawdę. Żeby nie ono, to nie byłoby tego, co jest dzisiaj.
To dziecko to ten wyrośnięty synalek.
Jak dzisiaj się szykowałam na wyjście, to spojrzałam na szafę i mówię, co tu ubrać. Oczywiście coś pomarańczowo-czerwonego znalazłam, ale powiem, że na dzisiejszą atmosferę, dzisiejsze uroczystości za gorące, ale chociaż trochę chciałam dopasować. I szukałam też prezentu i sobie pomyślałam, że taką poduszkę do tego zapiecka sprezentuję, żeby tam było zawsze tak przytulnie jak do tej pory. I myślę, że niech ona właśnie to światło, to serce, którym Basia wszystkich obdarza, niech ona po prostu tak ma w pamięci. Wszystkiego dobrego, ja dziękuję, bo po prostu to, co robisz, to jest po prostu piękne.
Nie wiem, czy pani poseł sama dziergała tę podusię, ale jest piękna. Firma Optimal z Poznania i pan Arkadiusz Kadzewski, prywatnie małżonek córki Basi Schroeder.
Moim ulubionym kwiatem są polne róże. Urosną wszędzie, nie dadzą się, są kolczaste, ale mają niezwykły zapach. Jako polną różę mam w kieszeni. Ona, żeby nie zwiędła, jest ze srebra. Ja nie umiem kobietom zawieszać na szyi takich rzeczy, odwieszać umiem. W związku z powyższym, gdzie, Basiu, masz swoją córkę, ona mi pomoże zawiesić ci. Nawet nie wiem, z której strony to się jest to zawieszadło. O, to jest tutaj takie kółko, na pewno pani wie. Dobrze. A ja tak jak w telewizji Politycy będę poprawiał.
Proszę Państwa, gwiazda wieczoru Miklosz Deki Czureja.
Basiu, gratulacje, gratulacje wielkiej zazdroszczę ci tego wszystkiego, a przede wszystkim pięknej podróży przez duszy w siebie. Tak mi się wydaje, że w przyszłości, jeżeli ktoś będzie mówił o gorzyckiej kulturze, to będzie mówił o jednym Pirat, Filharmonia i Szroeder. Tak jak powiedzieliśmy, wszystko ręcznie.
Kochani, zanim się porozchodzimy, ja Wam serdecznie dziękuję, że zechcieliście ten dzień spędzić z nami. Zapraszam Was na kolejne spotkania, które zaczynamy od września, a dzisiaj przyjmijcie moje najserdeczniejsze podziękowania. Do spotkania we wrześniu.
Chavas mange tsimbawa hapte basharo adachives segila jom sabasha jom wegorenge yon pienas yon kilenas barwo mange denas augaje ige shukar pali kernas yon pienas yon kilenas barwo mange denas augaje ige shukar pali kernas.